Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejnego pacjenta do zdiagnozowania. Jest nim laptop. Laptop marki M S I. M S I Cyborg piętnaście A dwanaście V E. To jest taka maszynka z R T X-em czterdzieści pięćdziesiąt i pięć dwunastej generacji. Ośmiordzeniowe i pięć, sto czterdzieści cztery herce matryca, klawiatura podświetlana R G B. Wygląda to podobnie jak laptop marki Asus. Bardzo podobnie, obudowa podobna. Tu kl-, klapa jest wykonana z aluminium, czyli z takiego dosyć grubego metalu mi się wydaje. Palmrest jest plastik. Plastik. Spód z takiego półprzezroczystego mm, materiału. W Asusie też to się spotykało. Bardzo fajny design. Mamy H D M I, mamy U S B C, mamy zwykłe U S B, wyjście na słuchawki. To co najważniejsze, czytnika kart tutaj niestety nie ma. Wyjście, wejście na zasilanie jest podobne jak w Asus, w Asusach. Co tu jest za problem, to zaraz Wam powiem. Ok, dostałem do laptopa oczywiście oryginalny zasilacz sto dwadzieścia watów i pokażę Wam, jak to wygląda. To jest taki zasilacz, który ma wtyczkę podobną jak w Asusie. Baterię tutaj zdążyłem wymontować, dysk twardy wymontować. Obudowa jest rozkręcona, ale chcę Wam pokazać po prostu ten efekt. Mamy tutaj diodkę power i nie ma zawartości na ekranie. Mamy cały czas power, ono tutaj się świeci. Caps Lock nie reaguje. To jest efekt po wyciągnięciu baterii. I nic się nie dzieje. Teraz spróbujemy go włączyć jeszcze raz. I nic na ekranie nie ma. Dobra, przystąpimy do pomiarów, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Dobra, zasilacz odłączę. Obudowę dosyć łatwo było otworzyć. Tu wszystkie wkręty mam już wykręcone. Ta dolna obudowa, ona jest po prostu zrobiona z grubego plastiku, solidnego plastiku. Palmrest chyba jest taki bardziej delikatny. Z otwarciem nie ma żadnej filozofii. Tu trzeba uważać po prostu na zaczepy i żeby po prostu nie, nie połamać tej obudowy, bo wiadomo, tutaj trzeba uważać na ten rejon. Tu są takie wcięcia w obudowie, żeby nie ciągnąć w dół, tylko po-, podważyć sobie delikatnie i ta obudowa tutaj delikatnie te zaczepy puszczą, tak jak tutaj. No i ona sobie tutaj zaraz odejdzie.
Tak to wygląda od spodu. Nie ma śladów zalania, bo to zawsze sprawdzam, jest jakiś kurz. Jeden główny wentylator. Troszeczkę po taniości konstrukcja zrobiona, natomiast płyta bardzo duża jest tutaj. Mamy tutaj bardzo dużą płytę. To akurat jest moim zdaniem na plus. Wszystkie podzespoły są troszeczkę, nie są po prostu tak upchnięte. Dobra. Jak widzicie, mamy tutaj D D R piątki. One też często potrafią paść. Natomiast ja już tu sprawdziłem te D D R piątki, one są zasilane. Przełożymy sobie jeden moduł. Podłączymy zasilacz i zrobimy pomiary. Bateria C M O S jest sprawna. Podłączę oryginalny zasilacz, ponieważ laptop się po prostu włącza. Mamy multimetr ustawiony na pomiar napięcia. C M O S odpięty, wentylator pracuje. Mamy autostart, bateria C M O S ogólnie odpięta i mamy trzy wolty. I cóż, pole masowe. Mamy pięć jeden na głównej przetwornicy, mamy trzy trzy na głównej przetwornicy A L W, dwie gałęzi, ósma noga układu S P I, trzy trzy wolty, tak? Teraz się nam laptop wyłączył. Główna linia zasilania jest wysterowywana, mamy dwadzieścia woltów. Odłączę sobie może zasilacz teraz. Sprawdzimy sobie te dwa klucze wejściowe. Pomiar może niskiej rezystancji na początek. Mam troszeczkę aksamitny głos, bo jestem troszeczkę przeziębiony, ale dam radę. Spadki napięcia na pierwszym i drugim MOSFEcie. Dren, źródło nie ma spadku, źródło, dren. Mamy spadek czy nie mamy? Zaraz. Dren, źródło. Mamy spadek, czyli mamy MOSFETy z kanałem P. Drugi MOSFET, źródło, dren nie ma spadku. Dren, źródło, spadek pół wolta, czyli mamy MOSFETy z kanałem P. Ciekawe rozwiązanie, tak jak w Dellach mniej więcej. Dobrze. Pomiar napięcia. Spróbuję płytę jeszcze raz włączyć. Zanim ściągnę układ chłodzenia, niech się komputer nam na autostarcie włączy i sprawdzimy sobie napięcia dalej. A L W mieliśmy sprawdzone. Ładowanie baterii, baterii nie ma. Logika baterii trzy trzy. Tu mamy dwie cewki od grafiki zero przecinek osiem wolta. To pracuje. Tutaj mamy Coś mamy, ale się tam laptop wyłączył. Jeszcze raz podłączę zasilanie. Tu mamy V ramy prawdopodobnie. Trzeba chwilę odczekać na ten autostart. Mamy autostart, wentylator pracuje. I V ramy mamy jeden jeden. Tutaj mamy jakąś cewkę. jeden jeden, D D R piątki, zasilanie D D R-ów piątek. jeden osiem i jeden jeden. Czyli zasilanie D D R-ów piątek jest w porządku. Główna przetwornica, grafika. A żeby sprawdzić zasilanie procesora, to będę musiał teraz hmm, ściągnąć po prostu chłodzenie i zaraz to zrobimy. Chłodzenie ściągnięte. I teraz tak, bez chłodzenia. Bez chłodzenia to będzie ciężko. Podłączymy sobie, założymy taki radiatorek na procesor i na kartę grafiki. I będę mógł włączyć sobie laptopa jeszcze raz i zrobić pomiary na fazach procesora w momencie, kiedy go włączę do zasilania. Podłączę. To są takie podstawy. Wiadomo, że laptop się włącza, więc może być tak, że tutaj nic nie znajdę. Uwaga, włączam. Szybko pole masowe i fazy procesora. jeden osiem, zero dziewięć wolta, zero dziewięć, cztery fazy. Tu nie mamy napięcia i tu nie mamy napięcia. To są prawdopodobnie fazy od grafiki zintegrowanej w procesorze, w procesorze Intela. Mamy tu dwunastą generację, więc wygląda na to, że jest tutaj w porządku. Czyli co? Mamy tutaj kość S P I, która jest wlutowana w płytę główną i będziemy programować tą kość. Może jeszcze ja tą płytę wyciągnę, obejrzę ją sobie z drugiej strony, może coś z drugiej strony tej płyty znajdę. Ale informacje, które dostałem, jednoznacznie tutaj kierują mnie do, do BIOSu, czyli do, żeby, żeby przeprogramować oprogramowanie płyty głównej. No ale płytę i tak wyciągnę, bo trzeba wy-, wylutować tą kostkę. Okiem tutaj wszystkie śruby mam wykręcone, wszystkie fleksy wypięte, ale nie mogę ruszyć płyty. A dlaczego? Bo jest ten sam motyw co w Asusie, czyli płyta jest przyciśnięta zawiasem z tej strony. To nie jest fajne rozwiązanie. Te laptopy, no, płyta przez to pracuje, tak? Przy otwieraniu, zamykaniu, jeżeli taki zawias się tutaj zatrze, to wyginana jest płyta. Tak samo jak w płytach marki Asus. Dobrze, teraz płyta mi ładnie tutaj wychodzi. Tu mam jeszcze fo-, folię od, od głośnika.
No, standardowo wszystko wylatuje, jak to w M S I. Popatrzcie, z drugiej strony mam ciemny izolator po całości. Ja ten izolator ściągnę i chcę sobie obejrzeć tą płytę pod tym izolatorem, czy czegoś nie znajdę. Jeżeli nic nie znajdę, no to przystąpię do wylutowywania tej kości. Wiemy, że to jest kość, która działa na napięciu trzy przecinek trzy wolta i to mi dużo, dużo tutaj daje. Powiem, jak skonfigurować programator. Kadłub sobie odłożę i zaraz się widzimy. Ja ten izolator z drugiej strony muszę usunąć. W trakcie i słuchajcie, nie wygląda to ładnie tutaj. To, ten klej jest tak pociągnięty po całości, takimi pasami. No muszę to usunąć, ponieważ jak będę grzał płytę, to izolator by się tutaj przygrzał. A tak to widzicie. Nie ma tu śladów zniszczeń. Będzie tu model płyty głównej zaraz, sam się pojawi. Mogli to zrobić w kilku punktach, a nie na takich szerokich pasach. Delikatnie to próbuję tu usunąć. Nie chcę tego izolatora tutaj też poniszczyć. Taka niewdzięczna po prostu robota. Chcę to w całości usunąć. Termopady są chyba dokładane. Ktoś sobie termopady takie grubaski tutaj dorzucił. Nie wiem dlaczego. Wydają mi się one po prostu za grube. Ten gruby termopad to jest oryginał, to jest od dysku twardego S S D. Dobra, walczę dalej z tym izolatorem i zaraz się widzimy na wylutowywaniu kości. Ok, od razu się przemieszczamy w rejon tego biosu. Mamy tutaj kość GigaDevice. Jaki model dokładnie? dwieście pięćdziesiąt B dwadzieścia pięć B dwieście pięćdziesiąt sześć Y I G. trzy przecinek trzy wolta, one są um, montowane na tej zasadzie, że jest kość wlutowana i pod nią też jest taki duży pad. I ten pad jest też przylutowany. Nie wiem, po co to jest robione. Jest to podobna konstrukcja jak w tych MOSFETach dużej mocy, czyli tak jak mamy tutaj MOSFETy wejściowe, zaraz Wam pokażę. Tutaj na przykład. Tu mamy MOSFETy wejściowe, rezystor pomiarowy i one też od spodu na drenie mają dużego takiego pada. Źródło ma mniejszą, mniejsze wyjście i mamy oczywiście brameczkę. Tutaj brameczka i tu brameczka. Dobrze. Ale nie o tym. Słuchajcie, musimy wylutować tą kość. Wrzucimy ją w programator, zobaczymy, co, co tam jest. Zobaczymy, czy jest licencja. Ja tą licencję po prostu będę musiał tutaj wyekstraktować, skopiować do nowego BIOSu. Do nowego BIOSu. Nowy BIOS ściągniemy sobie z oficjalnej strony M S I, bo oni mają fajnie to rozwiązane. Te BIOSy są dostępne. trzysta pięćdziesiąt stopni na hocie. Mamy sześćdziesiąt cztery litry wydmuch.
Spokojnie wystarczy. Fluxa? Fluxa damy, damy Whartona. Tu jest blisko slot RAMu, dlatego to zabezpieczyłem. I włączę sobie oczywiście zaraz wywiew, żeby się tu nie udusić. Układ wlutowałem w taką przelotkę, żeby można było to wpiąć w programator. Z drugiej strony mamy takie osiem osiem pinów i to sobie po prostu wrzucę w swoda i w swodzie zaprogramujemy nowego BIOSa. Dobrze, słuchajcie, mam BIOSa ściągniętego z oficjalnej strony M S I i teraz tak, to sobie usunę. Zostawimy sobie ten pliczek trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem kilobajtów, zmień nazwę. Zamiast trzysta piętnaście wrzucimy sobie bin. Rozszerzenie bin, plik binarny. Otwieramy go sobie tutaj w środku i mamy tu początek BIOSa, czyli to jest idealnie nasz BIOS. Spot uruchomiony. Odczytamy I D. Widzieliście już tutaj, że już to zrobiłem. Test pinów OK. I teraz go odczytujemy. Musimy go sobie odczytać i zapiszemy sobie w tym katalogu, żeby porównać sobie te BIOSy i żeby z tego oryginalnego BIOSu ewentualnie ściągnąć sobie licencję na Windowsa, jeżeli takowa tutaj istnieje. Odczyt chwilę potrwa, bo to jest trzydzieści dwa megabity. Dobrze, został plik dodatkowo zweryfikowany. Tak. Zapiszemy go sobie w katalogu tymczasowym. Tu mamy cyborga. I tu zapiszemy sobie nasz plik. Plik zapisany trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem kilo. Wykasujemy go teraz. I po wykasowaniu sprawdzę, czy kość jest czysta. Reszta to jest, to jest po prostu robota już w hex edytorze. Zobaczymy, czy tutaj mamy licencję w tym oryginalnym BIOSie. Dobra, wykasowane. Blank check, czyli sprawdzenie czystości układu. Tu musi być wszystko cacy, musi być wszystko dobrze, ale to jest moment w sumie. Dobrze, mamy układ czysty. Uruchamiam sobie ten plik of oryginalnego BIOSu W hex edytorze plus ten oryginalny BIOS, znaczy oryginalny, ten BIOS z internetu i szukamy sobie licencji. Wartość hex. Dobrze, słuchajcie, na razie zrezygnowałem z przerzucenia licencji, ponieważ mamy tu jeszcze do czynienia z BIOSem tym oryginalnym i mamy BIOSa, który, którego chcemy zaprogramować. Ten do zaprogramowania BIOS prawdopodobnie ma wyczyszczony M E region. I teraz w momencie, kiedy, kiedy chcemy tak na, do takiego BIOSu ze strony przerzucić licencję, to nie możemy tego zrobić, ponieważ ten BIOS nie jest jakby zainicjowany. W miejscu, gdzie powinna być ta licencja, nie mamy tych flag lic- licencji. Zaraz Wam pokażę. I po prostu taka licencja nie byłaby widoczna dla systemu operacyjnego. Najprościej mówiąc, trzeba byłoby takiego BIOSa teraz w tym momencie zaprogramować, poczekać, aż się zainicjuje M E region i chipset, sam most się powinien prze-, przebotować. I potem powinniśmy tą kość wylutować, jeszcze raz zgrać i dopiero na takim zainicjowanym BIOSie, na płycie, na sprawnym BIOSie można przekleić sobie licencję. I w sumie ja tak zrobię, ale z licencją zadziałam poza kadrem. Na razie przeprogramujemy sobie naszą kostkę, która już jest pusta, czysta. Chyba mam dwa razy swoda odpalonego, tak. I teraz tak. Załadujemy tego BIOSa i zaprogramujemy go z weryfikacją. Napięcie mamy trzy przecinek trzy wolty, tak? I zapisujemy. Czekamy, aż się kość za, z, zapisze. Wlutuję kość, poczekam, aż się przebotuje nasz M E region. A zaraz jak się zaprogramuje, po chwili, po czasie jak już się zaprogramuje kostka, to sprawdzimy, co tam siedzi za, dokładnie za M E region. Bo tutaj w tym BIOSie nie ma, nie tylko jest M E region, jest, jest region BIOSu, są różne regiony. Region prawdopodobnie power managementu jakiś i inne moduły, bo to jest dosyć duża pojemność tego BIOSu. Kość mam zaprogramowaną i teraz Wam pokażę, co siedzi w tym nowym BIOSie. W nowym BIOSie mamy takie moduły. M E Analyzer nie rozpoznaje niektórych modułów.
Tu mamy jeden moduł, tu mamy drugi moduł, tu mamy trzeci moduł P M C, Power Management i mamy tutaj moduł BIOSu. BIOS, który zawiera, znaczy to jest po prostu M E Region w tym momencie pokazany. Mamy tryb Configured, czyli mamy wersję do zaprogramowania w, w mostku Intela i tym BIOSem za, zaprogramowałem tę kostkę i będziemy inicjować po prostu ten BIOS w naszym laptopie i zobaczymy, jak to pójdzie, czy laptop się uruchomi. Po uruchomieniu laptopa i po przebotowaniu tutaj będzie tryb Initialized. Teraz Wam pokażę, jak ten taki tryb wygląda na, na bazie tego oryginalnego BIOSu, którego sobie zgrałem. Tam też będą te moduły. Powinno być, jeżeli nie jest BIOS mocno uszkodzony. Tu mamy pierwszy, drugi, trzeci moduł i mamy ten M E Region, który jest w tym momencie w tym laptopie. Zobaczcie, mamy tryb in-, zainicjowany. Dobra. Dosyć gadania. Lutujemy kość do u-, płyty głównej i spróbujemy płytę uruchomić. Teraz kostka trafi w miejsce, gdzie wcześniej sobie tutaj była. To miejsce. Tu widzicie, mam już wszystko przygotowane, mam wyczyszczone to. Wszystko jest pociągnięte cyną z zawartością ołowiu i kostka powinna nam się elegancko wlutować tutaj. Zaraz podgrzejemy to miejsce. Płytę wmontowałem, założyłem jeden moduł ramu, nie podłączałem dysku, Wi-Fi włączone, flexy wpięte i płyta jest nie do końca przykręcona, chociaż trzyma się na tym zawiasie i na y, chyba tych śrubkach gdzieś tutaj od wentylatorów. Dobra, teraz co? Zaraz podłączę główny, główny zasilacz, ten oryginalny zasilacz, ale zanim to zrobię, zamknę tą dolną obudowę dla bezpieczeństwa i podłączymy sobie napięcie do płyty głównej. Mam jeszcze resztki śrubek, jeden moduł pamięci, żeby uprościć system. I uwaga, gdzie jest zasilacz oryginalny? Oczywiście C M O S odpięty, więc powinna być pętla i on powinien zrobić kilka restartów, ponieważ mamy tutaj nowy M E Region. Dobra, podłączam zasilanie, podświetlenie klawiatury jest. Dobra, wentylator się obraca. I czekamy na efekt naszego przeprogramowania BIOSu. Klawiatura podświetlona. Wyłączył się. Włączył się jeszcze raz. Tego wcześniej nie było. On się po prostu wyłączał.
Drugi, pierwszy restart jest. Czekamy. Czekamy na logo M S I. Śliczny laptop. Znowu się wyłączył. Jestem. O, znowu się włączył, także nie jest źle. I uwaga. Mamy logo. Widzieliście? Mieliśmy przez chwilę logo przynajmniej. Proszę bardzo. Odpalił. Sprzęcik działa. Włożę dysk twardy i będziemy go zaraz testować. Jeszcze tylko rzućcie okiem na... Bo tak skaczę po tym BIOSie. Jest System Information. Patrzcie. Klikamy System Information. Czy nie klikamy? I mamy osiem giga ramów D D R pięć w tym momencie. I mamy dwunastej generacji i pięć dwanaście czterysta pięćdziesiąt H. O grafice tutaj nie widzę żadnej informacji. No ale zaraz zbotujemy Windowsa. Słuchajcie, zrobimy podsumowanie. Laptop działa. Mamy tutaj dane prywatne tej osoby, która, która przyniosła tego laptopa mm, do serwisu. Więc nie chcę Wam pokazywać tych danych. Ale generalnie co? Super. Udało się. Co było przyczyną? Przyczyną był BIOS. Uszkodzony BIOS podczas prawdopodobnie update'u Windowsa został uszkodzony BIOS. Czasami tak bywa. Ja nie jestem zwolennikiem robienia upgrade'ów BIOSu przez, przez system operacyjny. Mam osobiście MacBooka Pro i tam takie coś nie następuje. Każda aktualizacja musi być zatwierdzona przez użytkownika i nie jest to robione w tle. Ty musisz wyznaczyć godzinę i przedział czasowy, kiedy chcesz, żeby ta aktualizacja sobie szła. Natomiast w Windowsie różnie to bywa, jesteś zmuszony, ponieważ sam Windows zaciąga sterowniki automatycznie i na przykład jeżeli macie uszkodzoną przykładowo kartę grafiki i macie dwie karty grafiki, podstawową Intela i do, dodatkową dedykowaną, to ta dedykowana będzie zawsze się instalować. A po instalacji takiej uszkodzonej karty macie brak obrazu, nie możecie z laptopa korzystać. To oczywiście można obejść poprzez włączenie tej karty grafiki. Laptop śmiga. BIOS. BIOS uszkodzony podczas update'u. Ściągnąłem BIOSa nowego, bo była taka opcja z, ze strony M S I. Niektóre strony tego nie robią. Wrzucają na przykład instalator, z którego trzeba wyciągać pliczki i to trzeba jeszcze sobie dociąć, żeby to wszystko działało. Na stronie na przykład Asusa jest tylko część BIOSu dostępna, a na przykład całej tej reszty Power Managementu i M E regionów nie ma tych modułów, więc taki BIOS się nie, nie nadaje do programowania bezpośrednio do, po takiej awarii w takim komputerze. I trzeba takiego BIOSa od podstaw budować. Natomiast M S I wyszło naprzeciw takim sytuacjom i wrzucają czysty BIOS, czysty obraz BIOSu z czystym M E regionem. Jedyne, co musicie zrobić, to przerzucić licencję, ale tak jak Wam mówiłem, nie tak po prostu po chamsku, po, po zrzuceniu z programatora do tego nowego pliku, tylko ten plik musi być przebotowany, czyli ten M E region musi się zabotować w chipsecie procesora, bo procesor ma zintegrowany chip, czyli, czyli mostek. Ten mostek po przeprogramowaniu i zainicjowaniu tego, tego M E regionu i, i BIOSa, yy, ten BIOS jest gotowy do yy, przypisania licencji, czyli trzeba było to jeszcze raz zrobić. Wylutować taką kość po, za, po zainicjowaniu, przekleić tą licencję, ja już to zrobiłem, i wtedy znowu zaprogramować i znowu wlutować z powrotem tą kość, żeby klient nie miał problemów. Natomiast jeżeli klient ma konto Microsoftu, to i tak po zmianie BIOSa, bo to jest inna wersja BIOSu, musi zmienić sobie PIN do samego systemu operacyjnego. Natomiast to, co sobie zdążyłem sprawdzić, wszystkie porty tutaj działają, yy, bateria jest ładowana, klawiatura jest podświetlana, laptop chodzi cichutko, fajnie. Przy okazji też zrobiłem termikę, bo tam było coś grzebane przy tej termice. No i jak widać, ten serwis, do którego trafił ten laptop, nie poradził sobie i też nie, nie, nie narobił zniszczeń na szczęście. I właściciel też nie narobił zniszczeń, bo też była taka uwaga na początku materiału, że zaglądał do niego później klient, a potem oddał go do innego serwisu. Natomiast no ja sobie poradziłem. Dobra, to tyle ode mnie. Trzymajcie się. Do następnego przypadku. I zostawcie łapkę, komentarz, a może i nawet suba, jeśli Wam się kanał podoba. Hej, cześć!